Jak wysyłać do Wszechświata prośbę o pieniądze? Działa! Chcesz, żeby pieniądze przychodziły łatwo. Popełniasz ten błąd, gdy prosisz Wszechświat o pomoc. Większość ludzi prosi o pieniądze z desperacją, lękiem albo wątpliwościami. A Wszechświat działa jak lustro, odbija twoją energię. Jeśli wysyłasz sygnał, boję się, że nie dostanę, to właśnie to dostajesz. Bądź specyficzny, nie mów, chcę więcej pieniędzy, tylko na przykład. Do końca miesiąca otrzymuję pięć tysięcy złotych z nowego źródła. Czuj już, że to masz, wyobraź sobie emocje, gdy pieniądze już są na koncie. Wdzięczność przyspiesza manifestację. Puść kontrolę, nie walcz, nie sprawdzaj co godzinę. Zaufaj, że Wszechświat znajdzie sposób. Zrób to teraz. Napisz w komentarzu obiecuję, a potem swoją prośbę, na przykład pięć tysięcy złotych w tym miesiącu. Daj mi znać, kiedy przyjdzie. Jeśli obejrzałeś ten film trzy razy, to znak, że twoja manifestacja już działa. Zobacz moje produkty na przyciąganie pieniędzy. Więcej informacji na mojej stronie.